Myślę, że na jednej maseczce się dzisiaj nie skończy. Jedną maseczkę nawodniającą, a drugą może jakąś kojącą zrobimy z aloesu. Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Możecie zobaczyć za mną akcja, plan wideo, plan YouTube'owy się dzieje. Dzisiaj dzień nagrywania. Wyszperałam takie duże kółeczka do dzisiejszych nagrywek. Bardzo mi się podobają, w ogóle bardzo mi się podobają takie kółeczka. Od dłuższego czasu jestem wielką fanką właśnie. Jestem właśnie wielką fanką kolczyków, kółeczek. I dzisiaj nagrywałam filmiki takie bardzo pogadankowe, takie poradnikowe, może trochę też trochę ciuchowe, ale bardzo było fajnie. No oczywiście test paletki z Sunday Picnic z Sheglam, możecie zobaczyć. Ten makijaż, który mam zrobiony, no to jest właśnie przy pomocy tejże paletki i muszę Wam zrobić taki mały sneak peek, że naprawdę, naprawdę sprawdza się fajnie. Naprawdę te kosmetyki sprawdzają się fajnie, ale nie jest to dla mnie zaskoczeniem, no bo ja już nie pierwszy raz korzystam z marki Sheglam i wiem, że no źle być nie mogło. O co chodzi, Stefan?
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you.
No, dzień dobry, witam się z wami z rana. Nie wymalowana, nie ogarnięta, bo zaraz rano musiałam się zerwać z łóżka i zawoziłam tym razem dziadka tutaj do lekarza do Krakowa, więc czekam. Przyszłam sobie do takiego urokliwego parku w Krakowie, kupiłam sobie drożdżówę, zaraz sobie zjem śniadanie. Poczekam i poczekam, poczekam na moją mamę. Moja mama pojechała właśnie z dziadkiem. Poszła, <laughs> a ja czekam. Ja zaparkowałam i czekam. Chociaż znaleźć tutaj miejsce parkingowe to jest dramat w ogóle. Kraków i miejsca parkingowe to jest dramat. Ale fajnie, jest jeszcze chłodno. Dzisiaj ma być pierwszy dzień taki naprawdę, naprawdę upalny, więc fajnie, że jest jeszcze chłodniutko. Fajnie, że jest jeszcze przyjemny cień i wiaterek.
I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody Ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile. I could listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to our favorite song. Walking on the street when you caught my eye, something about the way you move. No, there ain't nobody like, there ain't nobody like. So lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ooh. Ain't nobody like you.
Halo, witajcie, witajcie kolejnego dnia. Mamy kolejną falę upałów. Jeżeli jest tak gorąco, tak jak jest teraz, ja mam super opuchnięte stopy, super opuchnięte kostki i wyglądam właśnie tak. Włosy totalnie ściągnięte do tyłu, spięte, żeby mi nic czasem nie opadało na twarz. Twarz się po prostu świeci na wszystkie strony. Co z tego, że mam delikatny krem, co z tego, że mam żelowy, taki żelowy krem. Można powiedzieć na lato. Cała po prostu, no wyglądam tak, po prostu wyglądam tak. Nie pokazuję się, nie nagrywam na kanał główny, nie nagrywam tutaj na vloga, bo jest ciężko, <laughs> jest po prostu ciężko z życiem takim codziennym, z ugotowaniem jakiegoś obiadu, z robieniem, ze sprzątaniem, z takich po prostu z codziennymi czynnościami po prostu jest ciężko. Mimo tego, że mamy klimę w kuchni, to i tak jest bardzo, bardzo ciężko, więc postanowiłam dzisiaj taki mam luźniejszy dzień, zrobię sobie jakąś taką maseczkę na twarz, także po prostu zabieram was ze sobą na tą maseczkę. Też sobie zróbcie, <laughs> jeżeli oglądacie ten vlog, zróbcie sobie, odstresujcie się, nawodnijcie tą skórę. Ja bardzo lubię też robić z włosami, więc bardzo często albo mam te włosy mokre, albo mam te włosy naolejowane, albo zapeelingowane. Cały czas robię coś z nimi, żeby były mokre po prostu, żeby mi chłodziły tą głowę.
Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ooh. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue. And you're taking me high. Ain't nobody like You. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you.
A więc maseczka nałożona. Zdecydowałam się jeszcze, że jednak zaolejuję <laughs> te włosy, więc zaolejowałam tym olejkiem z Eveline, który bardzo lubi mój syn. No ale skończył się. Akurat przy tym użyciu się skończył, więc go zdenkowałam. Zrobiłam peeling, kupiłam taki fajny peeling właśnie arbuzowy z Be Beauty, to dorwałam go oczywiście w Biedronie. Taki bardzo przyjemny, bardzo ładny ma zapach. Peeling arbuzowy, no i maseczka taka nawadniająca z Apis. Myślę, że na jednej maseczce się dzisiaj nie skończy. Jedna maseczka nawadniająca, a drugą może jakąś kojącą zrobimy z aloesu, może w płachcie. Bardzo szybko się wchłonęła ta maseczka. Bardzo szybko się wchłonęła, bardzo szybko się jakby wessała do tej skóry. I teraz ją sobie zmyję. Te odgłosy w tle, które słyszycie, to pralka. Praleczka. Dzisiaj jest idealny dzień na pranie. Wyschnie w 5 sekund. Nałożę jeszcze jedną maseczkę. Na razie jeszcze olej na włosach zostawię. Ja olej na włosach zostawiam zazwyczaj godzinkę, dwie, także on jeszcze u mnie pobędzie. I nałożymy sobie taką maseczkę Esfolio. Aloesowa, również chłodząca. I pójdę sobie poczytać książkę. Także dzisiaj jest, można powiedzieć, taka niedzielka. U nas w niedzielę jest taka zasada, że każdy robi to, co chce. A ja jestem sama w domu, więc pójdę sobie czytać książkę. Chyba nie tak, chyba odwrotnie. Chyba tak.
Blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do. Ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody Like you, I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile.
Toniczek mam taki przelany. Okej. Krem pod oczy. Aloesowy. Ja jestem wielką fanką aloesu na te gorące dni. I kremik. Teraz używam tego kremiku Rêve de Miel z Nuxe z kalendarza adwentowego. Oczywiście. Więc taka pielęgnacja dzisiaj. Zróbcie też coś dla siebie, zróbcie sobie też jakąś maseczkę. Okej. No na włosach jeszcze zostawiam. Jak już olejuję, to już olejuję. Jak już się za to wzięłam, to się wzięłam. A mam jeszcze taką maseczkę. Taką z Saniu. Dostałam ją na Sea Bloggers. Więc może sobie ją też zrobimy, ale to może następnym razem. Podobno działa cuda, bo kosztuje około 80 zł, więc lepiej, żeby zadziałała. Pokazywałam na stories, więc stwierdziłam, że pokażę i wam. Znalazłam moje dzienniczki przed przygotowaniem się do bierzmowania. Wspominałam o tym, że opowiadałam mojemu synowi, że my to nie mieliśmy tak łatwo z bierzmowaniem jak oni, że po prostu chodzili sobie na spotkania co 2 miesiące. Tylko mieliśmy naprawdę hardcore z podpisami, z chodzeniem do kościoła i tak dalej, więc on mi nie wierzył, śmiał się. No więc postanowiłam to znaleźć i mu pokazać. No i znalazłam dopiero dzisiaj. Już mu to pokazywałam, widział, więc tak, mieliśmy taki dzienniczek z podpisami. Już wam tu pokazuję. Podpisy Eucharystia, msza święta niedzielna, plus dodatkowe właśnie wydarzenia, na których trzeba było być. Ilość razy właśnie, że 3 gorzkie żale, droga krzyżowa minimum 3, roraty, tam krzyżyki, tutaj to już mój podpis jest, to już jest ostatnia spowiedź, jakby nikt się nie czapiał, więc tam dalej jest jeszcze opinia o mnie, ocena, proszę, bo mieliśmy z małego katechizmu Z małego katechizmu mieliśmy oczywiście przepytywankę, więc przepytywanka z tegoż, tutaj mieliśmy taki mały katechizm, trzeba było się po prostu nauczyć. Przerabialiśmy pytania, ja sobie przerabiałam pytania, proszę bardzo, zaznaczałam sobie kółeczkami, plus dopisywałam różne notatki, dopisywałam, które pytania jeszcze przerabialiśmy, więc tak było rycie, było przepytywanie z małego katechizmu, pamiątka sakramentu, tutaj jest jeszcze moje imię, to było Julia, wspominałam, że ta Julia, u mnie bardziej chodziło o to imię, o tą Julię od Romea właśnie w tamtym czasie, ale miło okazało się, że istnieje taka święta jak Julia i bardzo podobny ma, można powiedzieć, życiorys do Magdaleny, do świętej Magdaleny, więc łapłam się tego imienia i tej świętej i tak to już po prostu zostało, więc taka pamiątka, obrazeczek, biskup Guzdek i takie dzienniczki z podpisami. Zostawiam to na pamiątkę, spakuję z powrotem do koperty i chowam.
Make me smile, I could listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to our favorite song. Walking on the street when you caught my eye, something about the way you move. No, there ain't nobody like, there ain't nobody like. So lucky to be yours. And you're taking me high.